Prezes Związku Przedsiębiorców i Pracodawców powiedział, że jeśli nie będzie imigrantów, to przestaniemy się rozwijać i gonić Zachód. Identyczne nagłówki naprawdę były w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych we Francji, w Niemczech i w całej Europie Zachodniej, w Wielkiej Brytanii również. Tak naprawdę pracodawcom chodzi o jak najtańszą siłę roboczą. A głównym czynnikiem, dlaczego Europa Zachodnia przestanie się rozwijać, to nie jest brak imigrantów, tylko droga energia i brak innowacji. Nie mówiąc już o szeregu podatków, w tym na przykład Zielony Ład, który tak obciąża przedsiębiorców, że doprowadzi ich do ruiny. I też zwróćcie uwagę, że przez te wszystkie lata ktoś chciał przyjechać do Europy i pracować, to to robił i nie było jakichś większych przeszkód. A taka masowa, niekontrolowana imigracja nic dobrego nie przyniesie. Zresztą widzimy, co się dzieje na Zachodzie i czemu mamy powielać te same błędy. Człowiek mądry uczy się na swoich błędach, ale inteligentny na cudzych. Czy jesteśmy inteligentni, czy mądrzy, a może całkiem inaczej, jesteśmy po prostu głupi.